Czy wydaje ci się, że spędzasz w łazience zbyt wiele czasu? Czy łazienka stała się twoim drugim domem?
Czy miewasz sraczkę, rozwolnienia i problemy z żołądkiem? Ha, ha, ha! Już nie musisz! Z naszym nowym środkiem! All in Haft stworzyło rewolucyjny produkt. Produkt, który zmieni twoje życie ubikacji na lepsze. All in Haft. To właśnie tutaj czołowi polscy naukowcy opracowali tą niesamowitą recepturę leku, który już jutro może ci pomóc w twoim życiu codziennym. Stoperak, jeśli masz problemy trawienno-wydalnicze, tylko on jest w stanie ci pomóc. Jeśli zjadłeś to, czego nauczyła się gotować telewizja, tylko on jest w stanie cię uratować. Weź go już dziś, bo lepiej skakać w dresie, niż gnić na sedesie. Przed zażyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.